Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Pozdrawiam wszystkich bardzo serdecznie, moi drodzy. No, protestanci dalej, mimo to, że mówimy o widzeniu, prawda, Syna, nie radzą sobie z tym. No, mówimy o widzeniu Syna w kontekście Eucharystii. Sam Chrystus o tym mówi, prawda, że jest chlebem zstępującym z nieba, że kto widzi Syna, tak? No i nie radzą sobie z tym, to co? No to atakują Eucharystię. No atakując Eucharystię, atakują y, całe Słowo Boże, atakują proroctwo Malachiasza jeden jedenaście, że po całej ziemi od wschodu aż do zachodu słońca wielkie będzie moje imię i będzie mi składana ofiara czysta, kadzielna. I Chrystus w liście do Efezjan jest napisane, że złożył z siebie ofiarę kadzielną, tak jako miłą i wonną, przyjemną woń Bogu. Ta miła woń, to kadzidło zawsze, zawsze w Starym Testamencie jest związane z ofiarą. Tak? Więc jeżeli Malachiasz mówi, że po całej ziemi będzie mi składana ofiara czysta, tak, kadzielna, a Chrystus jest tą ofiarą, to to mówi piąty rozdział listu do Efezjan, to znaczy, że, Chry- że ofiara Chrystusa jest składana po całej ziemi. Ta jedna ofiara, którą Chrystus raz na zawsze złożył, zostawił nam do sprawowania. E, prawda? I my ją sprawujemy, więc protestantyzm, odrzucając Eucharystię, odrzuca wszystko, co boskie na ziemi. Generalnie no, protestantyzm jest po to, żeby protestować. Ale nie o tym, to tak na marginesie, prawda, że odrzucanie Eucharystii jest karkołomne. Tak? Wyzucie się ze wszystkiego, co najświętsze, co stanowi ze wszystkiego. Tak, do ze wszystkiego, no bo wyzucie się Chrystusa, chleba żywego, prawda, to jest wyzbyciem się wszystkiego, bo nie ma czegoś poza Chrystusem. Wszystko, co jest, jest w Chrystusie, a ten Chrystus jest w Kościele, jest w Najświętszej Eucharystii. Uobecnia się protestanci wszystko wyrugali, wy, wyzbyli się Chrystusa, wystąpili z Kościoła, czyli wyparli się Chrystusa, zerwali z Nim więzy, odcięli się od Chrystusa jako krzewu winnego, piętnasty rozdział Ewangelii Świętego Jana. Poszli po garażach, e, prawda, i myślą, że są figofago. Nie, nie jesteście figofago. Jesteście oderwanymi gałęźmi suchych liści. <clears throat> Prawda? Bo tkwienie w Chrystusie jest równoznaczne z byciem w Kościele i bycie w Kościele jest równoznaczne z byciem w Chrystusie, dlatego nie ma zbawienia poza Kościołem, bo zbawienie w Kościele jest równoznaczne ze zbawieniem w Chrystusie. Zbawienie w Chrystusie jest równoznaczne ze zbawieniem w Kościele, bo nie ma bycia w Chrystusie bez bycia w Kościele i nie ma bycia w Kościele bez bycia w Chrystusie. jedenasty, dwunasty rozdział listu do Koryntian pierwszego. Dobrze, moi drodzy, protestantki nic nie rozumieją, no ale dobra. Moi drodzy, zbliżamy się do świąt Bożego Narodzenia, tak. Tam pastor Lewandowski mówi, że tam Jezus jest wszechob, ten, który był, który jest, który przychodzi, że Jezus jest Panem. Tak, a Jezus w żłobieniu jest Panem? Ten Jezuń, tak, lulajże Jezuniu, ten nasz słodki Jezuniu jest Panem. Jest tym samym Panem, który był, który jest i który przychodzi. E, prawda? Więc odrzucają e, Boże Narodzenie, odrzucają Eucharystię, odrzucają, no właśnie, tak naprawdę po co jest to Boże Narodzenie? Tak dla nas. Czy chodzi tylko o jakieś sentymentalne właśnie e, zaśpiewanie sobie kolendy, pójście do kościoła, opłatek, wigilia, pasterka i tak dalej? Albo inaczej, jakim jest praktyczny wymiar Bożego Narodzenia dla nas? Jak my możemy w sposób praktyczny żyć Bożym Narodzeniem nawet w połowie czerwca i na przełomie sierpnia i września, tak, Bożym Narodzeniem żyć. Otóż, moi drodzy, Chrystus w Ewangelii mówi te znamienne słowa. Każdy, kto pełni wolę Ojca mego, ten jest mi bratem, siostrą i matką. I może właśnie w kontekście Bożego Narodzenia warto by było zastanowić się na to, nad tym, że ktoś może być matką Chrystusa. I tym kimś jest ktoś, kto pełni wolę Ojca. E, tak? Zarówno kobieta, jak i mężczyzna, więc ja mogę być matką Chrystusa.
I tutaj, moi drodzy, zbliżamy się do tej wielkiej tajemnicy zwiastowania narodzenia. Otóż, kiedy mówimy, kiedy Maryja poczęła Chrystusa w swoim łonie za sprawą Ducha Świętego? Kiedy powiedziała: oto ja, służebnica Pańska, niech mi się stanie według Twego słowa. A więc kiedy powiedziała swoje doskonałe, pełne oddania fiat, niech mi się stanie. W tym momencie zaczęła być brzemienna za sprawą Ducha Świętego. No, ona stała się brzemienna w sensie fizycznym, dosłownym, i nikt już tak w sensie fizycznym nie będzie brzemienny z Jezusem jak Maryja. Niemniej jednak Chrystus mówi, że pełniący wolę Ojca mego są mi matką. A więc ma, co robi matka? Matka rodzi, tak? Przez nasze tak na wzór Maryi, za sprawą Ducha Świętego poczyna się w nas Chrystus, Jego życie w nas. Oczywiście w wymiarze duchowym, nie fizycznym, także jesteśmy w ciąży przez dziewięć miesięcy. I dla nas Boże Narodzenie to, że wszechmocny Bóg staje się e, właśnie e, <clears throat> Jezuniem, nie tylko uczy nas pokory, uniżenia, ale właśnie pokazuje nam całkowitą e, zależność od woli Ojca. Całkowite, wskazuje na całkowite zdanie się na wolę Ojca i wtedy ten Chrystus w nas wrasta, On się w nas rodzi. Przepraszam. Święta Bożego Narodzenia nie są jakieś ciuciu, ciuciu, sentymenty, smenty. Że my jesteśmy jako widzowie w teatrze, nie? Przechodzimy obejrzeć sobie jakiś film, powspominać coś i, i iść do domu. Tak Chryst- protestantki traktują Eucharystię. Winiaczka, chlebcia i o Jezus ma dwa tysiące lat temu i gra gitara, my już jesteśmy, nie?
I my też możemy brać, o, Boże Narodzenie, idziemy do kościoła, Chrystus się urodził dwa tysiące lat temu i mnie to jakoś nie tyka. Fakt, no trzeba być świadomym tego, że Chrystus, że Syn Boży w konkretnym czasie e, przyszedł na świat, tak? Jakiś konkretny okres czasu, trzydzieści trzy lata, żył na tym świecie. Tak? I to jest fakt historyczny. Yy, tak? Jak to się mówi fachowo, fakt autentyczny, nie? Że był Chrystus. Ale właśnie, co to dla nas dzisiaj znaczy po dwóch tysiącach lat? No właśnie, pełnienie woli Ojca. Możemy być matką dla Chrystusa, którego możemy zradza- rodzić w nas przez nasze maryjne fiat. On się w nas poczyna w momencie, kiedy zaczynamy, tak? Kiedy robimy wolę, spełniamy wolę Ojca, On w nas wzrasta. Oczywiście <clears throat> to nowe życie otrzymujemy na chrzcie, tak? W imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Tu otrzymujemy odpuszczenie grzechów i Ducha Świętego, tak? Ale samo otrzymanie ziarna życia boskiego i Ducha Świętego jeszcze nas nie zbawi. No protestantki się jeszcze tak zbawiają, nie? Bo można całe życie mieć owo ziarno i Ducha Świętego i skończyć w piekle, bo można tym nie żyć, nie? I tak wiemy z wizji, że wielu katolików jest w piekle, prawda? Ale kiedy zdecydujemy się właśnie na postawienie na wolę Ojca, wtedy właśnie to Chrystusowe życie w nas wzrasta. Rzymian osiem, jeden, dwa. Duch Święty jest dawcą życia w Chrystusie, prawda? To życie Chrystusa pochodzące od Ducha Świętego w nas wzrasta. Rodzimy Chrystusa w sobie, tak? I tak jak Maryja poszła do Elżbiety, zanieść go innym, tak przez nasze życie, w którym, jeżeli żyje w nas Chrystus, to my zanosimy go innym. To jest to bycie matką dla nas w duchowym wymiarze. Ale nie ma tego bez poddania się, bez względu, bez zastrzeżeń woli Ojca. Zrobiła to Maryja. Zrobił to właśnie rodzący się Jezuń, tak, lulajże Jezuniu, Syn Boży, który właśnie y, oto idę pełnić Twoją wolę, tak?
A więc Syn Boży staje się dzieciem, dziecięciem, Jezuniem, Panem Bogiem Wszechświata w postaci dziecięcia. Nie? Owoc całkowitego zdania się na wolę Ojca. Więc jeżeli chcemy faktycznie przeżyć Boże Narodzenie i żyć Bożym Narodzeniem, żyć jako matka dla Chrystusa, to nieustannie musimy wypowiadać nasze fiat w każdej życiowej sytuacji, w każdym momencie. Żyć tą postawą fiat, tą postawą uległości na wszystko, co nas spotyka. Tej łagodnej uległości, bez szemrania, bez buntu. Oczywiście wiadomo, że jakiś tam ludzki impuls może przyjść, ale Bóg na to nie patrzy. Bóg patrzy na wolę, na rozum. Tak? Jeżeli nawet coś nas tam tego, ale e, wolą rozumnie powiemy tak, Panie, to Bóg na to patrzy. I tego od nas Bóg chce. Tego oczekuje. To pozwala nam, to pozwala Chrystusowi w nas wzrastać. Nasze poddanie się. Nasze właśnie pełnienie woli Ojca sprawia, że nosimy w sobie Chrystusa, że Chrystus jest w nas, żyje w nas, tak jak żył w Maryi. No, tylko że u niej w sposób cielesny, fizyczny, no u nas w sposób duchowy, nie? Stąd też nie może być Bożego Narodzenia bez fiat, bez oto idę, by spełnić Twoją wolę. Bez tego Boże Narodzenie to są właśnie tylko świecidełka, bombki, choinki i, i karpiki i pogotowie. Bardzo często. Dokładnie tak. Jakieś sentymenty przy opłatku. <coughs> Tego trzeba nam zrozumieć, że każde święto, każda uroczystość w Kościele ma pewien Wymiar praktyczny dla naszego duchowego życia, dla naszych praktyki duchowej. Nie ma święta w Kościele, które by Kościół świętował dla samego świętowania, które by nie miało dla nas pewnych konkretnych, konkretnego duchowego przesłania i nie wprowadzało nas w konkretne działanie, w konkretną, nie kształtowało w nas konkretnej postawy względem Boga. Nie ma pustych świąt w Kościele i uroczystości. Nie ma. Wszystko ma swój wymiar praktyczny. Aby właśnie praktykować Boże Narodzenie, praktykować tajemnicę zwiastowania przez oto ja, służebnica Pańska, oto idę wypełnić Twoją wolę. Tak się stajemy, jak Chrystus mówi, Jego matkami. Przeżyjmy to Boże Narodzenie w sposób świadomy. Mamy jeszcze kilka dni Adwentu. Może jeszcze ktoś myśli o spowiedzi, zrewidować się pod kątem właśnie, na ile we mnie jest gotowości woli Bożej, wypełnić wolę Bożą, a na ile buntu, na ile jest we mnie przywiązania do tego, co ja chcę, a na ile jest gotowości na wolę Ojca. A jak się coś stanie nie po mojemu, to czy zaraz e, biję szklanki o e, Bogu na głowie, czy potrafimy klęknąć i powiedzieć, niech mi się stanie. Jaka jest nasza postawa? Tu się zweryfikujmy. Jaka jest nasza postawa względem woli Boga? Ile w naszym życiu jest szukania naszych, nas samych, a ile w naszym życiu jest szukania i otwartości na wolę Bożą. I może pod tym, pod tym kątem zróbmy sobie rachunek sumienia, by się oczyścić z grzechów przywiązania do naszych zamysłów, do naszych planów, z tego, że za mało w naszym życiu bierzemy pod uwagę wolę Bożą, gdzieś go odstawiamy na bok, na bocznicę, no bo my tu mamy swoje, nie? I wyznać to. Odstawiam Boga, nie zwracam uwagi na wolę Bożą. Tak, proszę księdza, jestem wpatrzona się w siebie jak wół w malowane wrota.
I nieważne, co by się stało, i musi być po mojemu, nie? Jak to ta sławetna scena, granata weź do sądu. No sprawiedliwość musi być po naszej stronie, ale musi być, nie? No właśnie, czy przypadkiem to nie jest nasza relacja do Boga, że tak idziemy z granatem? No musi być. Po mojemu, ale musi być, nie? Może Bóg chce inaczej. Tu, moi drodzy, często może leżeć problem, dlaczego nie mamy relacji z Bogiem, dlaczego nie potrafimy przeżywać wiary, dlaczego nie potrafimy jakoś głębiej przeżyć świąt, czy Bożego Narodzenia, czy Wielkanocy, czy innych, dlaczego modlimy się, robimy to czy siamto, a dalej jest jakoś to wszystko jest takie yy, suche. No właśnie. Dlaczego? No to właśnie odpowiedzmy sobie na pytanie, na ile w nas jest, oto jest, idę wypełnić Twoją wolę, Ojcze, a na ile jest, Ojczulku, pogadamy później, bo ja muszę swoje. A jak już się do Niego zwracamy, to po to, żeby nam przyklepał nasze i nam pomógł w robieniu tego, co my chcemy. A ojciec mówi, no, no, nie, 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 synuś, córuś. To nie jest droga, żeby mnie poznać, to nie jest droga, żeby mnie doświadczyć. To nie jest sposób, żebym ja się objawiał, bo w czternastym rozdziale Ewangelii Świętego Jana Chrystus pokazuje sposób, w jaki się objawia. Kto pełni wolę Ojca. A więc mieszka, przychodzi z Ojcem, mieszka u człowieka, ale nie tego, który wykorzystuje Ojca, żeby przyklepał tego, co człowiek chce, ale tego, który pełni to, co Ojciec chce. Ten go miłuje. I to jest Boże Narodzenie, moi drodzy. To jest zwiastowanie Boże Narodzenia, bo tych dwóch tajemnic nie można odrywać, tak?
Zróbmy sobie rachunek sumienia. Zróbmy sobie generalną spowiedź z naszego podejścia do woli Bożej. I może yy, w tym czasie bożonarodzeniowym poprosić Ojca, żeby nam dał trochę więcej światła, trochę więcej zrozumienia, trochę więcej odwagi i gotowości na przyjęcie tego, co może nie chcemy przyjąć, bo nie pasuje to do naszych zamysłów, a być może jest wolą Ojca. Nie bójmy się zrobić tego wewnętrznego kroku przełamania przywiązania do własnych widzimisię, czego sobie i wam życzę. Pozdrawiam.